Aby młodzi ludzie nigdy nie musieli przeżyć tych pięknych, ale strasznych chwil w Powstaniu Warszawskim.
Żeby młodzież była przeszkolona, bo nieprzeszkolona młodzież w pierwszym natarciu ginie od pierwszej kuli.
Młodzież powinna uczyć się, uczyć się i powinni ci, co jeszcze żyją, przekazywać tą informację.
Żeby potrafiła sobie wyrobić własne zdanie na różne tematy i starać się być odpowiedzialną za Polskę.
Żeby zrozumieli, jak ważną rzeczą jest umieć być obywatelem tego kraju. Znać swoje prawa, ale znać także obowiązki i pamiętać, że wolność kraju nie jest nigdy dana na zawsze.
Kochajcie tą Polskę, dbajcie o nią. Pamiętajcie, że wolna Polska to jest życie dla nas i dla naszych dzieci.
Żeby zatrzymali się na ułamek sekundy przy tablicy, która jest na budynku. I tym sposobem oddali hołd tym, którzy zginęli, rozstrzelani tylko dlatego, że byli Polakami.
Żeby pamiętali o tym, co było, ale niekoniecznie muszą się tym wszystkim przejmować. Oni zresztą nie, i tak się nie przejmą, bo my byliśmy identyczni. Jestem zupełnie spokojna, że gdyby coś się wydarzyło, oni zawsze będą robili to samo, co i my robiliśmy.
Aby młodzi ludzie.